Po wspólnej naradzie szanowna komisja doszła do wniosku, że wybierze trzy kandydatki, trzy kandydatki do pierwszego miejsca. Za chwilę te panie zostaną poproszone tutaj na środek. Następnie te panie przygotują króciutki mini program dla państwa i państwo ocenią, która będzie miała pierwsze miejsce po programie, która drugie, która trzecie. Oklaskami! Intensywność oklasku będzie oznaczać pierwsze, drugie, trzecie miejsce.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Ja się wcale nie chwalę, ja po prostu mam talent. Koniec!
Proszę Państwa, gromkie brawa, gromkie brawa. Proszę Państwa, ja zostałem upoważniony do ogłoszenia wyników. Dziękuję za Państwa pomoc i yy, ogłaszamy zwyciężczynię tego konkursu. Pierwsze miejsce zajmuje bezapelacyjnie pani Anna. Miejsce drugie pani Antonina. Miejsce trzecie, również medalowe, pani Jagoda. Bardzo dziękuję za udział Państwu, dziękuję szanownej komisji.
Mam zaszczyt wręczyć pani Ani pierwszą nagrodę w imieniu wszystkich organizatorów, no i swoim własnym tu, tudzież. Co prawda jest to, nie jest konkurs Miss Polonia, ale prawie!
Bardzo proszę teraz panią Antoninę. Bardzo proszę panią Antosię. Bardzo rzadkie imię, oryginalne. Gratulujemy.
Nagrodę dla wicemiss wręczy przedstawiciel firmy Porrem z Grębocic, u której naprawiam samochody. Kochani, ja powiem wam, to jest reklama, dlatego że dobre rzeczy trzeba reklamować. Jechałem, opowiem wam tylko taką historyjkę. Wybierałem się do Jeleniej Góry w, w interesach, powiem tak. Miałem godzinę czasu rezerwy. Dojechałem do Rudnej i na niskich obrotach samochód mi gasł, na, na skrzyżowaniach, na prze, przejazdem. Dzwonię do, do y, szefa ich firmy, mówię: Jurek, godzinę czasu mam, żebyś mi znalazł usterkę i ją usunął. Jurek mówi: przyjeżdżaj.
Pół godziny trzeba im było, żeby znaleźli i usunęli usterkę. Naprawdę ta firma jest godna polecenia, dlatego pozwoliłem sobie na taką reklamę. Kochani, gdyby ktoś miał samochody do naprawy, ja mam tutaj wizytówki, naprawdę ta firma jest godna polecenia. I niedaleko, w Grębocicach. To jest syn szefa firmy. No, możesz dać buzi. Jak się zgodzi. Dobra, y, trzecią nagrodę ja wręczę. Komu?
Kolejka, kolejka.
Była świetna.
A ja mam pytanie do operatora nagród. Czy samochody kiedykolwiek rozdaje, ale takie prawdziwe? A zastanów się nad tym.
Dobrze, kochani, y, nagrody rozdane. Jeszcze proszę dla mojej żony. Słuchajcie. Kochani,
A to może ja wręczę, może ja wręczę.
gdyby nie było Ani, nie byłoby tej zabawy. Główny ciężar tej zabawy dźwiga Ania na swoich plecach i na, na rączkach. Dziękuję Ci, Aniu. Bez Ciebie by tej zabawy nie było. Kochani, yy, niespodzianek nie koniec. Teraz piękne panie mają wybrać najpiękniejszych panów na tej sali. Tak samo jak, jak panie są najpiękniejsze, najmądrzejsze i najseksowniejsze, tak samo panie mają wybrać takiego mena. Oczywiście ja w konkursie brać udziału nie mogę, bo by nikt ze mną nie wygrał, dlatego proszę mnie nie wybierać.
Proszę Państwa, jeszcze taka y, y, mała nagroda y, dla y, pierwszej Miss zabawy w imieniu firmy y, Pasieka and Sługocki. Dla y, pierwszej Miss y, zafundowaliśmy nagrodę Weekend w Księgienicach od piątku do niedzieli all inclusive.
Zaprosimy na środek. No chodź, Mirek. Mirek.
Ja chciałem podziękować bardzo.
Dziękuję Krysi, która była głównym szefem kuchni, razem z Anią. Dziękuję mojemu synowi, Marcinowi i jego dziewczynie. Bardzo dzielnie się spisywali. To przyszła synowa. Bardzo. Dziękuję bardzo. Czy odnalazł się zwycięzca?
Miło mi być na tej imprezie. Jestem tutaj gościem, jestem przedstawicielem, ogólnie mówiąc, prywaciarza. Reprezentuję, to znaczy nie reprezentuję. Ja jestem prywatnie, jestem z firmy Polmyśl Trans, z wami współpracujemy. Póki co współpraca układa się na razie dobrze. Będziemy dążyć do tego, żeby było bardzo dobrze. No i cóż, i tyle, i tyle. Mam na imię Mirek. Dziękuję za uwagę.
Serdecznie dziękuję szanownemu gronu damskiemu, że moją kandydaturę wysunęło tutaj. Ja reprezentuję Zakład Linii Kolejowych we Wrocławiu. No i mam na imię Oskar, na nazwisko Olejnik. Witam serdecznie, dziękuję i wszystkich witam. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, to jakaś wasza pomyłka. Ja mogę brać tylko w konkursie na piękne dusze. A <laughs> jeżeli panie takie kryterium brały pod uwagę, no to bardzo dziękuję. Jestem zaszczycony i no cóż o sobie powiedzieć. Ja zawsze, zawsze śpiewam sobie taką piosenkę, wiecie, może to mi pomogło. Panie Boże mój, jam jest osioł Twój. <laughs> To mi pomaga iść tą drogą, którą wybrałem. Trochę na wesoło. No i być zawsze tam, gdzie są ludzie, tam jest moje miejsce, tam jest moja służba. I <laughs> cóż, to chyba wszystko. Dziękuję bardzo.
Nie mogę.